Zupa jest bardzo dobra. Wprawdzie babcia nie ugotowała, no ale dobra. No, widzicie, że dobra. No. Bardzo dobrą zupę ma Gerber. <laughs>
Jaka zupka.
No widzisz, dziadek by sam zjadł ze smakiem, ale dziadkowi nie damy. Dziadkowi nie damy, bo to jest twoja zupa.
Smakuje mu.
No smakuje. Smakuje mu, no. Przecież dziadek, musisz jeść, bo dziadek ci zje. Bo dziadek ci zje, no. Dziadek ci zje zupę, bo dziadek to jest głodomór taki.
O.
O, jedna łyżeczka, druga łyżeczka, trzecia łyżeczka za tatę, za tatę, za mamę, za babcię, za dziadka. Za dziadka Andrzeja, za babcię Teresę też.
Wcina, nie?
No, i za ciocię Emilkę.
Twoja baba przyjdzie w sobotę, baba. Znaczy prababcia. Z pieniążkiem dla Adasia.
Za prababcię Alkę.
Tradycyjnie, na zabawkę jakąś.
I za prababcię dziadka Henka, pradziadka.
A dziadzio powiedział, no jak trzeba, to trzeba.
Henryk?
No. Mówi, ty już nic nie kupuj, tylko daj to, a ona już 2000 rzeczy kupić.
<laughs> No tak.
Mówię, jak trzeba, to trzeba. No i dzisiaj mi dawała, ja mówię, nie, to można dać, to nie, jak przyjdziesz. <clears throat> Mleko i studonka.
No ślicznie.
No już tam się uspokoi.
No, ślicznie jesz. No wiesz, że to wszystko jest nagrywane też. Ja sobie teraz przypomniałam.
Ale ważne, że mu zupka smakuje.
No smakuje.
<laughs> Tak, myszaku.
Tak pociesznie wygląda, nie?
Dobre, nie?
Musisz dużo jeść, żeby nie być głodny. Żeby nie być głodny, zjemy bardzo dużo.
Może tak pomału może tak dawać to, bo zapchać.
No za szybko?
No pewnie, tak mi się wydaje, nie? Taki głodny? Niemożliwe.
Nie wiem, jakoś
No, no.
tak dość... No, przeciągnij się troszkę i dalej. A. Dobra zupa.
Myszor!
Ok.
Co to jest za zupę? Co to za zupa?
A jaka to właściwie zupka jest?
Jarzynowa niby.
Jarzynowa, marchewkowa
O!
Marchewka i ziemniak.
i ziemniak.
Myszakuś! <laughs> Kto to cię karmi, nie mama?
Pięknie jesz.
I nie tata?
Pięknie jesz zupkę.
No pięknie, myślałem, że będę tutaj polubił.
Potem damy ci wody popić za jakiś czas, nie od razu.
Pewnie znowu nie ma przygotowanej.
Jest, bo ja tam zostawiłam właśnie w tym.
No to dobrze.
Odlałam w szklance, schowałam do szafy. Ja ci pokażę, gdzie tą wodę chowam dla Adasia. No.
Babcia Nie.
Niam, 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 dobre.
I za tatę znowu. I za tatę, tak. No g, za tatę. Połkniemy, tak. A łapki nie. Co tata będzie? Tu dziadek oglądał zupę, wiesz, już dziadek chciał zjeść. Nie damy.
Mama może wrzuci ten film, jak sobie poradzi potem.
Nie damy dziadkowi nie. Nie damy dziadkowi nie. Nic nie damy. Nie damy dziadkowi nic a nic. Jak pięknie je. Może taki będziesz do zupy jak twoja mama była, że tylko łyknęła i roz. Mama to miała ułatwione, miała z butelki, nie?
Mhm. Bo nie było takiego czegoś chyba, nie?
Nie. No tak, babcia ci da, no. No, no da ci babcia, no. No tak.
I witaminki poszły do brzusia.
Zupę butelką dostawałam?
No taką gęstą, mówię ci, miałaś wyciętą taką dużą dziurę.
A potem tylko nożyczkami się biło ciach. Nie?
No.
Potem była taka dziura jak w tym słoiku. To...
Oj Boże, Boże, Boże. No dobrze, babcia ci da, no przecież Boże, kochane, przecież ja ci nie zjem tego, no. No dam ci, no. No już, no. No już nabiorę, już, już, już. Już nabiorę, no. No już. Pierona małego. No dobra zupka.
Woli to łykaj, myszor.
Malutku, no. No tak, tak.
Bo ci zaraz dam całą marchewkę i będziesz tymi kłami tam.
Ale dobra, no. <laughs> No jeszcze? Jeszcze.
Myszuś!
Kto tam cię woła? Mama cię woła?
<laughs> Jaka mina.
Spokojnie, jakiś taki...
Jakoś takiego...
Mhm, tak jakby normalnie nie jadł 2 dni, nie? <laughs>
No jakoś strasznie, no. Chyba się rozsmakował w zupie najpierw.
Mhm, mhm. <laughs>
No poczekaj chwileczkę, poczekaj, babcia nabierze, no. No poczekaj. No. No dobra. Niam, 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 niam. No wiesz co? Nie widziałam czegoś takiego. No już, zaraz, zaraz babcia nabierze. Znowu, tak. No tak. O. O, przytrzymaj babci rękę, tak żeby ci babcia nie... Jezu. No połknij spokojnie, tak, tak. Połknij, tak.
Trzeba będzie znaleźć jakiś inny smak jeszcze tej zupy.
No. Dziadek mówi, żeś wygłodzony, jakbyś 2 dni nic nie jadł.
To dziadek jest upchany.
No to dziadek tak, dziadek je tylko...
Czy ja zjadłem ilości u babci do 7 razy, no a wujek Andrzej też, on też nie był, trochę mniej zjadł.
Ja sobie zjem, bo tak.
Myszuś!
A jak cały słoik połknie, to nie za dużo będzie?
No nie.
To jest zupka przecież, nie?
Telefon mi
To jest przecież.
Wczoraj zjadł tego, może jak je, no to co mu mam zrobić?